Wybierz miejsce, w którym możesz się wygodnie położyć, jak łóżko czy podłoga, pamiętając o tym, że Twoją intencją jest rozbudzanie życzliwości i czuwanie, a nie zaśnięcie. Jeśli jednak zaśniesz, może to wskazywać na zmęczenie i potrzebę odpoczynku. Zwracaj więc uwagę na swoje ciało i na jego potrzeby. Jeśli chcesz, możesz wykonać ćwiczenie w pozycji siedzącej z wyprostowanymi plecami. Usiądź wygodnie, stawiając stopy płasko na podłodze na szerokość bioder z prostymi plecami. Taka postawa jest wygodna, ale jednocześnie wyprostowana, ponieważ wykonując to ćwiczenie powinno się być zarówno odprężonym, jak i przytomnym, a nie śpiącym. A senność może się pojawić, kiedy głowa opada w stronę klatki piersiowej. Spokojnie zamknij oczy albo skieruj wzrok na podłogę, nie skupiając go na niczym konkretnym. Przybierz łagodny wyraz twarzy, przyjacielski, jak w towarzystwie kogoś, kogo lubisz. Staraj się rozluźnić mięśnie twarzy, pozwalając, by żuchwa lekko opadła, a potem pozwól, by usta ułożyły się w delikatny, ledwie widoczny półuśmiech. Upewnij się, że nikt nie będzie ci przeszkadzać i że będzie ci wystarczająco ciepło. W razie potrzeby przykryj się kocem. Teraz skoncentruj się na oddychaniu, na powietrzu, które wpływa przez nos, przechodzi przez przeponę, zatrzymuje się na chwilę, a potem wraca i wydostaje się przez nozdrza.
Zauważ, że przepona porusza się delikatnie w miarę jak wykonujesz wdechy i wydechy. Skup się przez chwilę na ruchu przepony w górę i w dół w trakcie oddychania. Uświadom sobie przepływ oddechu przez ciało. Zaznaj uwalniania i puszczania, które towarzyszą każdemu wydechowi. Następnie przez kilka chwil uświadamiaj sobie własne ciało jako całość, granice skóry, jego masę, oddziałującą na nie siłę grawitacji. Zauważ, w jakich miejscach styka się ono z podłożem stanowiącym dla niego oparcie. Połóż teraz dłoń na sercu, by zapamiętać, że chcesz być dla siebie życzliwy. 3 razy odetchnij głęboko, odprężająco, a następnie połóż ramiona z powrotem wzdłuż ciała. Wyobraź sobie, że Twoja uwaga nasycona jest ciepłym blaskiem życzliwości, a potem przenieś ją na paluchy obu stóp, badając wrażenia, które z nich płyną.
Nie starasz się sprawić, by coś się stało. Jedynie czujesz to, co czujesz. Stopniowo poszerzaj świadomość tak, aby obejmowała pozostałe palce, podeszwy, pięty, wszystkie części stóp. Po prostu doznawaj wrażeń takimi, jakimi one są i staraj się rozluźnić. Wzbudź w sobie uczucie wdzięczności wobec stóp. Tak ciężko dla nas pracują, a jednak poświęcamy im tak mało uwagi. Następnie wyobraź sobie, że podczas wdechu wypełniasz obie stopy swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z nich powietrze w przestrzeń wokół nich. Stopniowo przenoś ciepły blask swojej uwagi w górę, do kostek, łydek, kolan i ud. Po prostu doświadczając wrażeń, które napotykasz. Stale się upewniaj, że Twoja uwaga jest łagodna oraz przesycona wdzięcznością i szacunkiem dla każdej części ciała. Niech blask Twojej życzliwej uwagi przeniesie się teraz do pośladków.
Zauważ, czy w tej części ciała nie trzymasz jakiegoś napięcia. Jeśli tak jest, to rozluźnij ją za pomocą uważności. Wyobraź sobie, że podczas wdechu wypełniasz tę część ciała swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z niej powietrze w przestrzeń wokół niej. Robiąc wdech, wyobrażaj sobie, że utrzymujesz całą dolną część ciała w polu świadomości. A robiąc wydech, że ją z tego pola świadomości uwalniasz. Kiedy zauważysz, że twój umysł odpływa w myśli, marzenia lub plany, co często się zdarza, po prostu zarejestruj ten fakt i wróć do wrażeń w ciele. Bez osądzania, bez poczucia, że robisz coś niedobrze. Tak po prostu działa umysł. Teraz stopniowo przenoś swoją uwagę na brzuch. Dolną i górną część pleców. Ramiona. Żebra i klatkę piersiową. Od czasu do czasu przystawaj i wzbudzaj w sobie wdzięczność, czułość wobec tej części ciała, którą właśnie trzymasz w swojej świadomości, myśląc o tym, co dla ciebie robi i jak często tego nie doceniasz.
Teraz przenieś życzliwą uwagę na kręgosłup biegnący łagodnymi krzywiznami przez ciało i na punkt, w którym łączy się on z czaszką. Zauważ ciepło i energię w swoich dłoniach. Zauważ, jak czują się Twoje ręce, gdy są odprężone. Potem jeszcze raz wyobraź sobie, że podczas wydechu wypełniasz tułów swoim oddechem, a podczas wydechu wypuszczasz z niego powietrze w otaczającą go przestrzeń. A podczas wydechu wypuszczasz z niego powietrze w otaczającą go przestrzeń. Następnie stopniowo przenieś blask swojej życzliwej świadomości do głowy, szyi, gardła i twarzy, zauważając wszelkie napięcie w mięśniach wokół czoła, oczu, szczęki i ust. Dostrzeż, jak wrażliwa jest Twoja twarz na temperaturę powietrza w pomieszczeniu. Pozwól twarzy się rozluźnić.
Teraz przenieś uwagę z głowy z powrotem do stóp. Tym razem jednak szybciej, a potem zwróć uwagę na swój oddech. Dostrzeż jego przepływ w ciele jako całości, tak jakby całe ciało oddychało i znajdowało się w ciepłym blasku Twojej świadomości. Zbliżając się do końca praktyki, ponownie w końcowym geście życzliwości połóż dłoń na sercu i powoli zacznij poruszać ciałem. Pokołysz się na boki, a następnie niespiesznie wstań. To pomoże Ci rozruszać ciało i zmniejszyć jego sztywność. Postaraj się nie za szybko wpaść z powrotem w zwykłe tryby swojej świadomości.